Dzień dobry, Kwolek Konrad, pomeczowa konferencja prasowa, pojedynek KS Karpaty Krosno kontra kszo Ostrowiec Świętokrzyski, wynik spotkania 0-1, jedyna bramka Dariusz Brągiel. Bardzo proszę o pomeczowy komentarz trenera naszych gości Rafała Barańskiego.
Ja na początku chciałem podziękować tutaj za widowisko, jakie stworzyła drużyna gospodarzy i nasza. Wiem, że dla niektórych osób było ciężko to oglądać, ale dla nas liczy się zwycięstwo. Chciałem też pogratulować bardzo ambitnej postawy drużyny przeciwnej. Wiem, że jest to przegrana, którą ciężko przełknąć, ponieważ drużyna nie odstawała od nas. Myślę, że remis byłby sprawiedliwym wynikiem. Mieli swoje sytuacje i jest to kolejny mecz, który ja oglądałem i chciałbym pochwalić drużynę gospodarzy.
Dziękuję bardzo trenerowi za miłe słowo, choć wiadomo, że no, porażka boli. Z perspektywy czasu patrząc, wydaje mi się, że dzisiaj znowu na boisku ta nasza młodzież tutaj z Krosna zagrała naprawdę dobre zawody i niektórzy chłopcy grają nie dlatego, że są młodsi, że walczymy o Pro Junior, tylko po prostu wyglądają dobrze. Jak się okazuje, w trzeciej lidze mogą grać młodzi chłopcy, w czwartej tak samo, tylko trzeba dać im szansę i oni to oddadzą na boisku. Wiadomo, że jakaś tam analiza wsteczna jest zawsze skuteczna, ale okazuje się, że pewnie niektóre transfery nie do końca były trafione, bo mamy Dżabę, który strzela w tamtej rundzie 6 bramek i my się go pozbywamy. Nie wiem, od Garbarni, Avia, Podlasie, Wiązownica, prowadzimy grę, praktycznie przeciwnik zepchnięty w pole karne, nie możemy strzelić bramki. Przytrafi nam się jeden błąd, przegrywamy mecz. No trudno, mamy jeszcze puchar w Wiązownicy, na pewno tam nie oddamy skóry, będziemy chcieli go wygrać i walczyć do końca, żeby ten sezon jeszcze jakoś fajnie zakończyć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo trenerze i serdecznie jeszcze raz zapraszam na kolejne ligowe starcie przy ulicy Legionów 1 przeciwko Wisłoce Dębica na pożegnanie trzeciej ligi w Krośnie. Do zobaczenia.